Witajcie moi drodzy na drugim dzisiaj odcinku. Stwierdziłem, że zrobię taki odcinek bonusowy. Wiele kanałów zdrapkowych no już próbowało te losy. Ja próbowałem tak pojedynczo, a dzisiaj zrobimy taki bonusowy odcinek, gdzie tylko i wyłącznie będą te losy. Mam tutaj, jak widzicie, całą, całą masę tych losów. Wkład dzisiaj to jest sześćdziesiąt złotych. No zaszalałem. Wziąłem z każdego rodzaju po dwa, a e, pełnej skarbonki mam trzy. Żeby wiecie, rachunek był pełny. Zobaczymy. Każdego po dwa, skarbonki trzy razy. Więc no, wow. Oby się coś zwróciło. Widzę tak na odcinkach różnych innych zdrapkowych. Fajnie te losy idą. Dobra, zaczynamy od tej pełnej skarbonki. Szukamy tak jedenaście. Nie ma. szesnaście. No było blisko. osiemnaście. Też nie widzę. I dwadzieścia dziewięć też nie ma. No niestety ta skarbonka jest pusta. To teraz może tą szybką kasę. Musimy znaleźć w danym, w tym rzędzie trzy symbole wygrywające. I tak, tutaj jest korona. Jest tu karty, kart nie widzę. Sakwa jest. Gwiazda jest. O, patrzcie, mamy wygraną. I kośćki nie ma. Czyli mamy dwa złote. Super. Widzicie? Już mamy wygraną. Idziemy z tą drugą skarbonką. Szukamy tak czternaście. Nie ma. dwadzieścia dziewięć. Też nie widzę. jedenaście nie ma. I piętnaście też nie ma. Ja jeszcze sobie potem sprawdzę te losy, żeby nic nie przegapić. Teraz gorąca kasa. Musimy znaleźć wśród gorących liczb. Tutaj te liczby w twoich liczbach przynajmniej trzy muszą być, żeby był zwrot. I tak dwadzieścia cztery nie ma. dziewiętnaście. Patrzcie, jest dziewiętnaście. Super. trzydzieści. Nie widzę. dwadzieścia jeden. Też nie ma. dwadzieścia osiem. Nie widzę. trzydzieści trzy. Też nie ma. dwadzieścia dziewięć. Nie ma. dwadzieścia. Nie ma. jeden.
Też nie widzę. Chociaż czekajcie, dwadzieścia jeden było. I szesnaście nie ma. Chyba tutaj jest pusto. Tak jak mówię, jeszcze będę sprawdzał. No to weźmiemy sobie Vegas. W danej grze musimy znaleźć trzy identyczne symbole i wygrywamy według legendy. Dobra. Gra pierwsza. Dwa dzwonki. Druga. Dwie piłki widzę. W trzeciej dwie podkowy. W czwartej nie ma. W piątej nie ma. W szóstej nie ma. W siódmej nie ma. Nie ma. W ósmej, w dziewiątej też nie ma. W dziesiątej nie ma. Tutaj nie ma. No niestety ten los też wydaje się być pusty. To przechodzimy może do krzyżóweczki. Za pięć złotych i szukamy V. Nie widzę M. M mamy. Jest E. T. Jest tutaj. B. Mamy tu. Nie ma. H. Mamy tutaj. C. Jest tu. Jest tu. Ewolucja. OK. Y. No co jest słabo z tymi literami. G. Jest gaz. Omega. D jest dog. Jest odzew. Jest dno. O, tutaj jeszcze M było. S. Teraz szukamy S. Jest sok. Teraz Z. Jest gaz. Odzew. Szpic. Z, Z. OK. Teraz jest O, czyli mamy pierwszy wyraz dog. Fajnie. Może coś będzie.
No mało tak brakuje już do wygranej. Teraz E szukamy. Czy te E coś nam da? Nie. F. Nie widzę. W. Patrzcie, mamy wyraz odzew. Fajnie. L. Tak mało brakuje do wygranej. OK. X. Nie ma. No i I. N nie było. A P też nie było. Hmm, chyba będzie pusto. A nie było. Mhm. L było. Dobra, tutaj wychodzi na to, że jest puste. Ale jeszcze sobie tego mówię, sprawdzę. To może teraz tą szybką kasę. Świnia. Yy, wiśnie. Karty nie ma. Yy, kończyny nie ma. No jest korona. Czyli niestety tutaj wydaje się być pusto. Ok. To co, idziemy teraz ze słówkami. Z tych liter musimy utworzyć słówka, co najmniej trzy. Paw, P, A, W. Jest. Teraz jest bar. No B nie widzę, więc odpada. Azyl, A, Z, L. Jest. Dyby, D, Y. No B nie ma. Rower. R, O, W, R. Jest. Patrzcie, mamy tutaj zwrocik już. Jezus, I, E, Z. No U nie ma. Teraz jest miarka. M, I, A, R, K, A. Patrzcie, mamy kolejny wyraz. P, L, P, L, Plin, P, E, L, P, L, I, N. Patrzcie, jest kolejny wyraz. Papieros. P, A, P, I, E, R, O. S. Patrzcie, jest kolejny wyraz. Kajzerka. K, A, I, Z, E, R, K, A. Kolejny wyraz. Ile to tych wyrazów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. A siedem wyrazów to jest czterdzieści złotych. Wow. No to już jest wynik naprawdę fajny. czterdzieści złotych, super.
To może sobie weźmiemy krzyżówkę. Jakoś jej nie lubię. Może teraz inaczej zrobimy. Yy, opiekacz. O, P i nie ma. Brać i to odpada. Harest. H, A, H, A, R, E, S, T. Mamy tutaj wyraz. Agora. A. Nie ma G. Ewa. E, W, A. Jest wyraz. Fajnie. Pyza. P. Nie ma Y. Jak na złość. Kwas. K, F, A. Patrzcie, jest, jest wygrana znowu. Super. Ukos. Nie ma U. Sad. Jest, patrzcie, kolejny wyraz mamy. Mamy sad, kwas, Harest i Ewa. Fajnie. Samson. S, A, M, S, O, N. Patrzcie, kolejny wyraz, nie wierzę w to. Fajnie. Uskok, nie było U, więc to odpada. Lipno, nie było I. Lif, nie było I. Paw, P, A. Patrzcie, jest kolejny wyraz. Udo, nie było U. Dno, D. Jest kolejny wyraz. Nie wierzę. Nuta. N, nie było U. Nogat. N, O. No G nie widzę. Ale mamy tak, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sad było, siedem, siedem wyrazów. czterdzieści złotych znowu. Wow. Pięknie. <laughs> Okej, aż mnie zatkało, wam powiem. No to już chyba jest plus na tych losach. Dobra. Ostatnia chyba już skarbonka na dzisiaj. Szukamy tak osiem. Nie ma. dwadzieścia dziewięć. Nie ma. dwadzieścia dwa. Nie ma. trzynaście. Patrzcie, mamy pięć złotych. Bo wygry-, wygrywająca liczba to jest trzynaście, tu trzynaście i pod nią jest pięć złotych. Wow.
No to co, teraz może gorącą kasę. Szukamy tak siedemnaście. Nie widzę. <coughs> Przepraszam. piętnaście. Nie widzę. dwa. Nie ma. trzydzieści pięć. Nie ma. jeden. Też nie widzę. osiem. Patrzcie, mamy. Fajnie. czternaście. Też nie widzę. dwadzieścia cztery. Też nie widzę. trzydzieści dwa. Mamy. I trzynaście. Też nie widzę. Czyli gorąca kasa pusta. To co, teraz przechodzimy sobie do słówek i szukamy. O w ogóle nie ma, czyli tam gdzie jest O mogę skreślić, żeby się tym nie zajmować. Dobra, teraz tak, mamy tutaj hala. H, A, no L nie ma niestety. Fuga, F, nie ma U, <laughs> czyli to będzie przegrane chyba. Tychy, nie ma T. Szereg jest, ale to jedyne jest. No i zostało skarbnik. S, K, A, R, B, N, I, K jest, ale to są dwa słowa. Za dwa niestety nie płacą. I co? Ostatnie na dzisiaj Vegas. Za dziesięć złotych szukamy trzech identycznych symboli. Tutaj są dwa. Tutaj nie ma. O, gra trzecia. Mamy dwa winogrony. Trzy winogrony, przepraszam. Tutaj nie ma. Tu nie ma. Tu nie ma. No jest pusto. Mamy trzy winogrony. I tutaj mamy legendę. Co wygrywamy? dwadzieścia złotych. Uuu. No to ładnie. Ładnie. To tu mamy dwadzieścia. Tu mamy pięć, to jest dwadzieścia pięć. Tutaj niby dwadzieścia. Tak. Czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem, czyli tutaj jest czterdzieści, czyli mamy już sześćdziesiąt pięć. Wkład był na sześćdziesiąt, więc już tutaj jest plus. A mamy tak tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem słów. Za siedem mamy czterdzieści, czyli to jest sto pięć, sto siedem złotych. Normalnie szok, szok. Fajnie wyszło. Dobra, dzięki Wam za uwagę. Za uwagę, trzymajcie się zdrowo, cieplutko. Cześć.